Dobra, siemano. Chcę wam dzisiaj przedstawić specyfikację tego oto pięk-, ten pięknego rowera. Z przodu jest RockShox Reba. Nie, nie pamiętam, który rocznik, w sumie nawet nie znam. Trochę uszczelki już do dupy, bo... No bo... Kurwa, cały palec. Yy, dobra, nieważne. Hamulec. Tu jest Shimano S L X, klamka hamulcowa, znaczy się. A zacisk hamulca to Shimano M T pięćset jeden. No, tarcza hamulcowa to Shimano Deore X T z customowymi śrubkami Rainbow. Potem jest kiera, czyli Dartmoor Swing High V dwa, jakoś tak, nie wiem jak to się czyta. Eee, mostek natomiast jest to Dartmoor Fury V trzy i on ma jedną dziwną cechę. Jak tu się wdmucha powietrze, to da radę gwizdać. Korby są to Shimano Deore. Nowiutkie, piękne, ładne, nie czarne, nie wybuchnięte. Jakbym, dobra, od razu przejdę do rzeczy. Tutaj są pedały Martesa, jakieś gówno, żeby po prostu było, to sobie kupiłem. Yy, support to Shimano S M B B pięć dwa, jakoś tak. Tutaj macie suporcik, tu i tu. Yy, potem jest reduktor, czyli tak zwany, i to jest reverse single speed, trzynaście zębów i piasta. Piasta to jest Neko jakaś, nie wiadomo jaka, nie wiem w sumie. Yy, siodełko Dartmoor Slim Combo. Bardzo ładne siodełko w ogóle i fajnie się na nim jeździ, spoko. Potem jest łańcuch K M C, nie wiadomo jaki, po co mi to w sumie wiedzieć jaki jest ten. Zacisk sztycy, co do tych śrubek było, też customowy. O kurde, ale się wywaliłem. Tankę, Rainbow Tankę. Obręcz z tyłu to jest Alex Rims, nie wiem. Piasta Neko, tak jak powiedziałem, z przodu jakieś no-name'owe koło. Jedynie co wiem, że z przodu jest obręcz Eurolina. Yy, no i tak, gripy nieznanego pochodzenia, opony nieznanego pochodzenia. No i w sumie tak. Co będę chciał sobie zmienić? To tak, przednia opona, tylna opona na Continental Cross King dwa dwadzieścia szerokość, grubość, nie wiem jak to się czyta. <clears throat> Yy, sztycę na trochę lżejszą i mniejszą.
W przyszłym czasie pewnie sobie nowe przednie ko- koło kupię. Tak myślę sobie, czy by nie kupić z przodu jakiejś zwykłej piasty, a tą obręcz Dartmoor Rider albo Dartmoor Shield i jakieś po prostu zwykłe szprychy czarne, a nyple chcę sobie też kupić w kolorze tego zacisku sztycy. A z tyłu chciałbym też mieć piastę bym w sumie zostawił, bo ona spoko nawet brzmi. Teraz macie test. Yy, chciałbym obręcz sobie zmienić na Dartmoor Rider albo Dartmoor, Shi- Dartmoor Shield, tak jak mówiłem. Yy, te bym sobie szprychy zostawił i nyple wymienił, tak jak mówiłem, na Rainbow. No i co, jeszcze mnie ten korek sterów trochę wkurza, bo taki Neko napis to fajnie. Sobie bym sobie zwykły Dartmoorowski kupił jakiś. No i Lux Maszyna. A, i jeszcze Amor bym dał do tego, do serwisu, bo żyga olejem. No, to tyle z tego odcinka. Jak wam się podoba rower, to tutaj macie taką jedną wstawkę dzisiaj, co sobie nagrałem. I no co, no jak chcecie więcej po prostu kontentu rowerowego, więc strzelcie łapkę w górę, suba i napiszcie komentarz jakiś. Siema.